Odświętne stroje są, wiedza i dowody osobiste też. Pozostało już tylko trzymać nerwy na wodzy i można zaczynać maturę.
Życzymy powodzenia, trzymamy kciuki.
Do egzaminu dojrzałości w powiecie giżyckim przystąpiło ponad 400 osób, w tym prawie 80 będzie poprawiać egzamin, który pisali w ubiegłych latach.
Czuję się bardzo dobrze. Przygotowania trwały od 1 września tak naprawdę. Jestem gotowy na wszystko, także zero stresu.
Nie czuję stresu, myślę, że na luzie uda się to napisać.
No, zaczęłyśmy się uczyć dopiero tak naprawdę po zakończeniu roku szkolnego.
Tak, no bo jakby dużo się też nałożyło, praca, szkoła, więc teraz był taki najlepszy czas, żeby się pouczyć.
I w tym momencie mamy nadzieję, że najwięcej się nauczyłyśmy w sumie, ile mogłyśmy.
No ogólnie to na logikę, coś tam sobie przypomniałem, no z trzy streszczenia znam, będzie dobrze.
A jeśli nie, to zawsze można podejść do egzaminu jeszcze raz, na takich samych warunkach, na jakich zdawało się maturę po raz pierwszy. Warto zauważyć, że formuła tegorocznego egzaminu różni się od tej z 2015 roku.
Absolwenci zdają język polski i mają arkusz złożony z dwóch różnych części, gdzie muszą napisać wypracowanie na dany temat i jeszcze po prostu udzielić odpowiedzi związanych z rozumieniem tekstu czytanego i innymi kompetencjami. I w tym roku nadal mamy dwie formuły, formułę z roku 2023 i formułę z 2015 roku. To jest dla absolwentów gimnazjów. Oni jeszcze mogą poprawiać wynik egzaminu. Oczywiście nie zmienił się jeszcze próg zaliczenia egzaminu maturalnego. To jest 30% wymagane z języka polskiego, angielskiego i matematyki z zakresu podstawowego, a rozszerzenia jeszcze nie mają progu zaliczeniowego.
Matury różnią się także pod względem czasu przewidzianego na ukończenie egzaminu. Stara matura trwa maksymalnie 170 minut, a nowa do 240. Egzamin tegorocznych maturzystów składał się bowiem z trzech części: języka polskiego w użyciu, testu literacko-historycznego i pisemnego wypracowania.
Ja się najlepiej czuję, wie pani, w renesansie właśnie, bo to <clears throat> jest mój konik ogólnie, od zawsze mnie to interesowało.
Ja to się czuję bardzo dobrze w romantyzmie, bardzo lubię tą epokę i myślę, że będzie dobrze o niej napisać.
No, to myślę, że Biblię bym znał, a jak tam Adam i Ewa, jakieś jabłko było, no.
Matura to jednak nie przelewki. Dobre wyniki z egzaminu pozwolą absolwentom dostać się na wymarzone uczelnie i zdobyć upragniony zawód.
Strzelam bardziej w kosmetologię, ewentualnie pielęgniarstwo i mam nadzieję, że się uda.
No i właśnie w sumie podobnie jak koleżanka, bo jesteśmy w jednej klasie i byłyśmy już, I albo pielęgniarstwo, albo fizjoterapia.
Że matura z rozszerzonej matematyki, no bo ona otwiera dużo dróg na studia i jest trudna, ale też bardzo dużo daje. Chciałbym iść na geodezję do Gdańska i potem pracować w zawodzie, tak jak mój tata.
I dla mnie najważniejszą maturą będzie matura z biologii, ponieważ biologia to jest moja pasja i wiążę z biologią moją przyszłość na studiach. Planuję iść na fizjoterapię do Gdańska.
Rewelacyjnie uczniom idzie język polski, język angielski, no i część uczniów ma problemy z matematyką, jak w całym kraju. Natomiast rozszerzenia, większość przedmiotów rozszerzonych mamy zdawalność procentową na poziomie wyższym niż poziom krajowy.
Przed absolwentami jeszcze co najmniej dwa egzaminy pisemne. W środę napiszą maturę z matematyki, a w czwartek będą zdawać język obcy. Ci, którzy chcą dostać się na studia, podejdą do egzaminów również z innych przedmiotów. Dla młodych dorosłych maj to wyjątkowo stresujący miesiąc, ale na nerwy też są sposoby.
Moi uczniowie doskonale wiedzą, że przed egzaminem trzeba zamknąć oczy i zrobić 3-4 głębokie wdechy i wydechy i mózg wtedy się koncentruje lepiej, dostaje więcej tlenu i lepiej pracuje.
Maturzyści, zapamiętajcie tę radę. Przyda się na kolejnych egzaminach, które potrwają do 25 maja. W czerwcu zaś przewidziane są terminy dodatkowe dla tych, którzy z ważnych powodów nie mogli przystąpić do matury w pierwszym terminie.